Pan Jacek Siewiera w Faktach po Faktach powiedział, że mamy wystarczająco wiedzę, by stwierdzić, że rakieta, która naruszyła przestrzeń powietrzną Polski, pochodziła z systemów rosyjskich. Trudno zakładać, że aż czterdziestokilometrowe naruszenie granicy było przypadkowe. Nie mogę wykluczyć rosyjskiej prowokacji, nie wykluczają tego również nasi sojusznicy. Kreml ma świadomość, że władzę w Polsce w trudnym momencie przejmuje administracja, która nie rządziła przez osiem lat i dopiero musi poznać swoje obowiązki związane z nadzorem politycznym i dystrybuowaniem uprawnień po stronie wojska. Gdyby dzisiaj przeprowadzić ćwiczenia z reagowania w sytuacjach kryzysowych, jakie realizowaliśmy ze stroną rządową w zeszłym roku, nie byłoby na nich ani jednej tej samej twarzy ministrów, szefa sztabu generalnego czy szefów służb. Ryzyko testowania nowych władz jest więc wysokie. To, co możemy zrobić, to nadal usprawniać procedury, o czym mówił prezydent Andrzej Duda, włącznie z formalną korektą przepisów, między innymi w zakresie organizacji systemu kierowania i dowodzenia w czasie pokoju.